Jak wiemy, Beryl uwielbia modę, a moda kocha Beryla. Dziś podejrzymy, jak to będzie wszystko się kształtować w tym najnowszym wiosenno-letnim trendzie. Zapraszam Państwa bardzo serdecznie do obejrzenia mini pokazu, jak to przystało na czasy pandemii, marki Deni Cler. Podpytamy dziś gwiazdy, w czym czują się najlepiej, podejrzymy, jaką biżuterię noszą i zobaczymy, jak bawi się Warszawa. Serdecznie zapraszam. Ciekawa bardzo stylizacja. My kochamy outfity, kochamy o modzie opowiadać, bawimy się modą. Kolczyki też nas urzekły.
Kolczyki są mojej ukochanej firmy Mokobel. Spódnica jest z mojej starej kolekcji, którą kiedyś parę lat temu zrobiłam dla firmy Simple, której już też nie ma na rynku. Marynarka jest firmy Zadig, też vintage'owa. Ja w ogóle dzisiaj też tak sobie pomyślałam, że jestem taką miłośniczką mody, bo kocham modę, to jest też
Co widać, absolutnie.
związane też z moim zawodem, ale sobie uświadomiłam, że kocham modę, ale jednocześnie też dbam o planetę, bo
Czyli można coś wyciągnąć z szafy, założyć powtórnie.
można i bardzo wszystkich do tego zachęcam.
A jak się inspirować, żeby nie zwariować? Jest taki natłok tego wszystkiego w tych sieciówkach. Co zrobić, żeby właśnie mieć coś takiego, żeby to dwukrotnie, trzykrotnie, pięciokrotnie wykorzystać?
Przede wszystkim robić zakupy niekompulsywnie. Myślę, że trzeba przemyśleć decyzję, korzystać ze sklepów vintage, co bardzo serdecznie polecam. Myślę też, że można się pokusić nawet o przerabianie pewnych części garderoby.
To jest też bardzo kreatywne i okazuje się, że później wyglądamy inaczej niż wszyscy, ale tak naprawdę to fajnie jest po prostu inspirować się sobą.
Inaczej przede wszystkim. I pani to wychodzi, dziękuję bardzo.
Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję. Pani Ewo, podpytam o sukienkę. Jest bardzo piękna, klasyczna, a jednocześnie ciekawa. Czy to jest jakiś specjalny projekt?
To jest projekt Roberta Czerwika i to jest w zasadzie spódnica.
A.
Mankiety, znaczy bluzka w komplecie, ale mankiety są dokładnie z tego samego materiału. Krawat do tego jest. No i właśnie ten rozporek zakończony złotymi liśćmi.
Jak wyglądają takie przygotowania na takie wielkie eventy, jak dziś na pokazy mody?
Byłam wczoraj u Roberta. Wybieraliśmy z 15 minut, ale zobaczyłam tę spódnicę, powiedziałam, w tym idę, dziękuję.
Postawiła pani też na dodatki. Czy biżuteria jest obecna w pani życiu? Lubi pani biżuterię?
Oj tak, bardzo, bardzo lubię. Zwłaszcza, że mam mało okazji na życie nosić, no wiadomo, jak do pracy idziemy, to i tak jesteśmy przebierani zawsze za kogoś innego, także na życie bardzo mało noszę, natomiast na wyjście jak najbardziej, chociaż no tu już wystarczyły bransoletki i ozdobna torebka i w zasadzie to wszystko, bo mamy właśnie ten liść.
Który nam tutaj zrobił robotę.
No tak, tak, i złoty.
Jeśli chodzi o markę Deni Cler, to czy coś w szafie tej marki się znajdzie u pani?
Szczerze, nie miałam jeszcze nic z Deni Cler.
Najwyższy czas, może coś dzisiaj.
No, <laughs> ale to na pewno, bo zawsze podziwiałam, tylko mówię z tego względu, z powodu tego, że taki, a nie inny zawód mam, gdzie nie muszę do pracy ubierać, nie muszę mieć typowego dress code'u, nas nie obowiązuje, tylko w zasadzie wygoda, bo i tak jesteśmy przebierani.
A jaki jest pani look na co dzień? Taki swobodny, totalnie?
Totalnie. Najczęściej w czerniach, najwygodniej i szarościach i w zasadzie to wszystko.
Pani Iwono, piękna sukienka. Czy to jest wiosna Deni Cler?
Tak, to oczywiście najnowsza kolekcja Manifesto del Colore opowiada o kolorze i nawet jeżeli jest on ecru, to jest bardzo szlachetny. Wszystko tak naprawdę sprowadza się do tego, że w czasach pandemii, no niestety trudno o radość i optymizm, a kolor, który utożsamiamy z wiosną, wprowadza tę radość, dlatego też w naszej kolekcji bardzo dużo koloru, bardzo dużo druków, oczywiście piękne tkaniny, jedwabie, wszystko zrobione z najwyższą starannością.
Do kogo będzie adresowana ta najnowsza kolekcja?
Adresujemy ją do kobiet aktywnych, nowoczesnych. Wiemy, kim jest nasza klientka. To jest kobieta dojrzała. Mamy świadomość, że ma różne potrzeby, musi mieć rzeczy do pracy, która teraz wygląda trochę inaczej, bo raczej interesuje nas ta część górna, która jest w monitorze, w laptopie, ale też myślę, że to wszystko kiedyś przeminie i na pewno, gdy przyjdzie wiosna, będzie o wiele więcej możliwości spotkań, wyjść, chociaż teraz też staramy się spotykać i wychodzić.
My uwielbiamy podglądać detale i widzimy u Pani piękną torebkę, delikatną, ale klasyczną biżuterię. Czy lubi Pani biżuterię?
Tak, tak, tak. Biżuteria jest od Kruka, oczywiście marki, która należy do grupy i to myślę też jest dla mnie ważne, że cała sylwetka jest kompletna, więc staram się.
Pani Lidio, postawiła Pani dzisiaj na przepiękne dodatki. Jestem zafascynowana torebką, płaszczem. Zacznę od płaszcza. Powiedziałam Panią w szatni. Piękny, żółty, ciepły. Coś wyjątkowego, miś.
Miś, <laughs> żółty miś, tak, rzeczywiście ma też premierę dzisiaj, ale stwierdziłam, że to jest właśnie moje ubranie. Rzadko zakładam coś kolorowego i widzę, że jednak potrzebowałam tego koloru.
Ale widzę, że właśnie, <laughs> tak, to jest bardzo milutkie, ale widzę, że biżuteria Pani w sercu gra. Piękne pierścionki, jakieś wyjątkowe.
Dziękuję. O, właśnie zgubiłam jeden? Nie, dobra. Co 5 minut przeliczam, bo ciągle mi spadają.
A nosi Pani na co dzień, czy dzisiaj jest ich taka jakby premiera? Wyszły dzisiaj na miasto pierścionki.
Wyszło na miasto, to wyszło pierwszy raz na miasto, fajnie coś pierwszy raz nosić. Zwykle je noszę na co dzień, ten z bursztynem jest dzisiaj chyba pierwszy raz.
Czego się Pani dzisiaj spodziewa po tym pokazie? Inspiruje Panią Deni Cler. Co Pani sądzi w ogóle o tej marce?
Ach, uwielbiam Deni Cler i mam szafę wypchaną różnymi rzeczami, których się nie pozbywam i całe szczęście, że nie skłoniłam się ku trendowi sprzed 3 lat, czyli jeśli czegoś nie nosisz rok, to możesz tego się pozbyć. Nie. I mam takie rzeczy Deni Cler, które mają już 25 lat chyba. I bardzo się cieszę, że ciągle są i od czasu do czasu mogę je wyciągnąć. Właśnie te sprzed 25 lat najlepiej się sprawdzają.
Paulina, postawiłaś dzisiaj na bardzo fajną biżuterię, modową, mocną, w złocie. Cóż to jest?
To jest Deni Cler. Ja mam dzisiaj total look Deni Cler, więc i łańcuchy są od Deni Cler.
Z czym ta marka ci się kojarzy? Jakbyś miała tak w jednym słowem ją opisać, do szufladki wsadzić.
Właściwie opiszę, jestem ubrana w markę, która jest klasyczna, ale przełamuje tą klasykę nowoczesnością. Nowoczesny krój, prosty. Te łańcuchy nadają takiego charakteru, więc ja za to lubię Deni Cler.
Na co dzień wolisz ubierać się na luzie, wygodnie, czy modowo i też elegancko?
Wszystko zależy od sytuacji, w jakiej się znajduję, jaki mam nastrój, bo nie zawsze mam nastrój na sukienkę i obcasy, a w zasadzie chyba coraz rzadziej, ale No tak, dopasowuję strój do sytuacji, do mojego nastroju, jeśli mogę, bo nie <laughs> zawsze sytuacja na to pozwala.
Karolinko, mocno osadzona w dżinsie. Czyżby to był Deni Cler?
Dokładnie tak, to jest najnowsza kolekcja Deni Cler i nie ukrywam, jestem zakochana.
No właśnie, klimatycznie ona jest mocno osadzona w takich trendach motoryzacyjnych.
Tak, przede wszystkim ja jestem taka bardziej rockowa, tak? Bardziej taka mocna dziewczynka niż jakieś falbanki i delikatne rzeczy. Deni Cler jest w ogóle bardzo elegancką kolekcją i zawsze robili bardzo eleganckie ubrania. Jeszcze jak pracowałam w korporacji, obserwowałam ich, bo tam garnitury takie do firmy, do biura świetnie się sprawdzały. No i też miło mi było, że jednak robią też takie mocniejsze akcenty, czyli właśnie jakiś jeans, skóry. Może dla mnie to niekoniecznie, bo jestem weganką, więc skóry nie, <laughs> ale rzeczywiście wygląda to bardzo ładnie, bardzo atrakcyjnie, bardzo takie z jajem.
Ale biżuteria też widzę, że mocniejsza, z klimatem. Cóż to jest?
To jest beryl i rzeczywiście beryl, którego kocham. Przepiękny design, piękne rzeczy i ja beryl noszę na co dzień. Bardziej takie symboliczne dla mnie łańcuszki. Jeden jest z łapaczem snów. Ja mam tatuaże z moimi psami, z łapaczami snów i mam przepiękną biżuterię od Beryla właśnie z łapaczem snów. Ale dzisiaj stwierdziłam, że bardziej takie właśnie rockowe akcenty, mocniejsze akcenty, dlatego łańcuszek czy mocniejsze kolczyki, beryl oczywiście.
Już wiemy, jaka będzie ta wiosna. Pełna koloru, stylu i oczywiście klasyki. Dziękujemy Wam za oglądanie naszego kanału. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Zachęcam do kciuka do góry i mam nadzieję, że będziecie nas subskrybować i niebawem zobaczymy się na kolejnym evencie. Trzymajcie się!